Gracz League of Legends został zbanowany na Twitchu. Co zrobił? Poszedł do sądu i zażądał od nich odszkodowania. A co ciekawe, wygrał i tu uwaga, aż dwieście nononilionów dolarów. Jest to kwota tak ogromna, że we wszechświecie jest mniej gwiazd. Sprawa oczywiście odbyła się w Rosji, a gdzie inaczej, i po raz pierwszy trafiła na wokandę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Co ciekawe, początkowo sąd przyznał rację Twitchowi. Jednak streamer jest synem oligarchy, więc za drugim razem sprawa została rozstrzygnięta na jego korzyść. Amazon nie miał zamiaru płacić, a zgodnie z rosyjskim prawem co kilka tygodni kwota, którą nakazał sąd do zapłaty, podwajała się. Obecnie już osiągnęła tak głupi poziom. Jest to ju-, tego typu już druga sprawa w Rosji. Pierwsza dotyczy Google'a, który musi zapłacić jeszcze więcej. Na chwilę obecną wszystko to jest w teorii, ale mam pytanie, co się stanie, jeśli pomarańczowy cesarz dogada się z Putnikiem? Czy ktoś będzie musiał to płacić? Oraz kogo powinienem ja oskarżyć, by mieć szansę na taką kasę?